Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam powiem o Ottonie Sternie, czyli o osobie, która uzyskała Nobla i pochodziła z Żor. Więc zaczynajmy. Urodził się 17 lutego 1888 w Żorach. Był wnukiem bogatego kupca żydowskiego, właściciela żorskiego młyna, Abrahama Sterna i synem Oskara Sterna i Eugenii. Miał czworo młodszego rodzeństwa. W roku 1892 Sternowie przeprowadzili się do Wrocławia. Podjął studia uniwersyteckie w Monachium i Wrocławiu. Stopień doktora chemii fizycznej uzyskał na Uniwersytecie Wrocławskim w roku 1912. Jego rozprawa doktorska dotyczyła ciśnienia osmotycznego dwutlenku węgla w stężonych roztworach. Po doktoracie w tymże roku przeniósł się za Albertem Einsteinem na Uniwersytet Karola w Pradze, a w następnym roku na Politechnikę w Zurychu. W tym czasie jego finansowa niezależność pozwoliła mu obrać miejsce pracy bez oglądania się na osiąganie większych korzyści materialnych. W roku 1913 otrzymał w Wyższej Szkole Technicznej prawo prowadzenia własnych odczytów, co uprawniało go do prowadzenia wykładów na uniwersytetach, jednak bez prawa do wynagrodzenia za przeprowadzane wykłady. W latach I wojny światowej od sierpnia 1914 do jej zakończenia służył w różnych jednostkach technicznych armii pruskiej. Po klęsce Prus powrócił do Frankfurtu, gdzie nadal pracował naukowo. Habilitował się we Frankfurcie w roku 1915. Od roku 1919 współpracował z Maxem Bornem. W roku 1921 otrzymał stanowisko profesora fizyki teoretycznej na Uniwersytecie w Rostocku. Pobyt w Rostocku pozwolił mu na poszerzenie swych horyzontów myślowych i na zawarcie nowych znajomości. Nie trwał on jednak długo. W roku 1923 objął stanowisko dyrektora w nowo powstałym Instytucie Chemii Fizycznej na Uniwersytecie w Hamburgu. W roku 1922 Stern przeprowadził wraz z Walterem Gerlachem eksperyment zwany doświadczeniem Sterna-Gerlacha dotyczącym przestrzennej kwantyzacji spinowego momentu pędu. Po dojściu Adolfa Hitlera do władzy w roku 1933 wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Do roku 1945 był profesorem na amerykańskim Uniwersytecie Niepublicznym w Pittsburghu.
Tam też przystąpił do budowy laboratorium molekularnego, choć ze względu na trudności gospodarcze nie był w stanie rozbudować swej pracowni do tego poziomu, jaki miała pracownia w Hamburgu. Rok 1943 przyniósł Sternowi Nobla z fizyki w uznaniu jego wkładu w rozwój metody wiązki molekularnej i jego odkrycia momentu magnetycznego protonu. Zmarł na zawał serca 17 sierpnia w 1969 w czasie przedstawienia teatralnego. To tyle, co chciałem Wam opowiedzieć. Dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam.